Nie wyobrażam sobie, żeby jakiekolwiek porozumienia zapadały ponad głowami Ukraińców.
W środę prezydent Trump rozmawiał z prezydentem Federacji Rosyjskiej oraz prezydentem Ukrainy. Według Trumpa wstąpienie Ukrainy do NATO jest nierealne. Jak ocenia pan te ustalenia podjęte de facto za plecami Ukrainy?
Na razie nie ma jeszcze żadnego planu pokojowego. Wszyscy politycy, którzy odpowiadają za bezpieczeństwo europejskie, będą w weekend w Monachium, ja zresztą też, gdzie będziemy rozmawiali o kwestiach bezpieczeństwa i nawet tam prawdopodobnie tego planu jeszcze nie będzie, więc poczekajmy na konkretny plan. Dla mnie jest jasne, że Ukraina musi być częścią wszystkich porozumień. Nie wyobrażam sobie, żeby jakiekolwiek porozumienia zapadały ponad głowami Ukraińców i co najważniejsze, wszyscy musimy być jako NATO i Unia Europejska w ten proces włączeni, bo razem powinniśmy jako świat Zachodu zapewnić bezpieczeństwo Ukrainie.